Rasy psów brachycefaliczne, co to takiego? Typ brachycefaliczny czaszki psa oznacza krótki, spłaszczony pysk, który wyróżnia się krótką kwadratową budową głowy. Cechuje je bardzo krótka spłaszczona kupę. Do takich ras należą na przykład buldog angielski, shih tzu, pekińczyk, bokser, buldożek francuski, Cavalier King Charles Spaniel, mops, Cane Corso, Bullmastiff, Shar-Pei, Bull Terrier, Pitbull. Zwierzęta ras brachycefalicznych gorzej znoszą wysokie temperatury, stres. Często obserwuje się chrapanie, skłonność do utraty tchu, sapanie, słabszą wydolność fizyczną. Często występują u przedstawicieli tych ras choroby takie jak zwężenie tchawicy, złamanie chrząstki krtani, entropium, czyli zawinięcie brzegu powieki do wewnątrz, wypadanie gałki ocznej, skrócenie podniebienia miękkiego, przetrwałe zęby mleczne, wrodzone wady rozwojowe serca i naczyń krwionośnych, wodogłowie, nieprawidłowe rozstawienie zębów w żuchwie i szczęce. Spowodowane taką budową czaszki, rozszczep podniebienia, nieprawidłowości w budowie miednicy nie pozwalające u niektórych ras na poród fizjologiczny, a u niektórych osobników wnętrostwo. Konieczne jest dbanie o stan skóry, oczu, uszu i jamy ustnej u tych ras psów. Nie każdy osobnik z ras krótkoczaszkowych zapadnie na chorobę czy przyjdzie na świat z jakąś wadą. A ty czy też masz którąś rasę brachycefaliczną, jaką? Czy jesteś zadowolony? Zasubskrybuj nasz kanał i pomóż nam rozwijać się. Dziękujemy za obejrzenie filmu.